Siemanko, witajcie w kolejnym wyzwaniu na moim kanale dzisiaj. Moi drodzy, podjąłem wyzwanie VOLTA Challenge. No i zostałem trenerem, ale będę rywalizował poniekąd z PLKD, bo on też został trenerem. I kto zostanie lepszym trenerem? Tego dowiemy się wkrótce. A dzisiaj zobaczycie moje przygotowania Volta razem z Filipem Chajzerem. No i też była paczka z ikoną otwierana przez chłopaków, więc naprawdę działo się. Oglądajcie uważnie.
Siemanko moi drodzy, ze mną dzisiaj jest Filip Chajzer. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witajcie, cześć, bardzo mi miło.
A jak dobrze wiecie, VOLTA Challenge, no i ja zostałem twoim trenerem.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, bo słyszałem, że to jest naprawdę mocny gracz.
No, powiem Ci, że Adam bardzo dużo trenował, bardzo dużo gra w FIFA, więc ogarnia ten temat. Ale mamy dobrą wiadomość, bo jego trenerem jest PLKD, więc tutaj na naszą korzyść to na pewno będzie działało.
Tak? To jest słaby trener?
Tak, słabe. Jeden z jeden.
A, nie, no to zajebiście.
No, myślę, że...
A to dobrali mi świetnie, bo ja z kolei jestem dziadowskim zawodnikiem, w związku z tym mam ciebie.
O, no to będzie tak idealnie, idealnie.
Świetnie. Po skrajności poszło. Idealnie, tak.
Jakim zespołem chciałbyś zagrać?
Ja oczywiście wybieram Legia Legionia. Legia, Legia Warszawa.
No i teraz... <laughs>
Legia, Legia Warszawa. Co?
Myślę, że jeżeli chodzi o Voltę, to Legia Warszawa to nie do końca jest dobry pomysł.
Ale bo co niby? Ale że co, o co tobie chodzi?
Ale... Przepraszam. <laughs> A tak całkiem poważnie, to no tutaj ciężko z tymi trikami jest u zawodników Legii.
No chyba.
A wiadomo, Volta to jest taki...
Nie,
<laughs>
ja wychodzę, obrażają moje rodzinne miasto, mój klub.
A Legia no niestety nie ma za dużo tych zawodników, gdzie jest pełno tych gwiazdek sztuczek, no i nie będziemy mogli pokazać twoich prawdziwych umiejętności.
W sumie racja.
A wiemy, że
Skoro ci zawodnicy mają przekazać moje prawdziwe umiejętności, to ja wybieram najbardziej polski klub poza Polską, czyli Bayern München, jawohl!
Bayern Monachium? O, ja, danke, Robert Lewandowski.
Ja, genau.
<laughs> Dobra, no to
Das ist optimal. Jest, mam Bayern.
ja w takim razie wybieram Real Madryt. Oni mają dużo zawodników, co ma 5 gwiazdek sztuczek.
Aha.
Głównie dlatego, ja jakoś wielkim fanem nie jestem, ale pod kątem właśnie tych trików.
Aha. A nie chciałbyś Lecha Poznań? Dziwi mnie to.
Nie, nie, nie. <laughs> Dobra, tutaj koszulki wybieramy, X-em klikamy.
Pozdro Poznań oczywiście.
Wszystko zatwierdzamy.
Dobra, dobra, dobra.
Ok.
Spoko, mam.
Dobra, i teraz gdzie chcemy zagrać? My sobie wybieramy stadion.
Tokio, parking, Amsterdam, Londyn, Lagos, Paryż, Meksyk, Venice Beach, Kapsztad, Tokio, parking. Wybieram parking z bandami.
Parking? Dobra.
Z bandami.
Z bandami.
Mhm.
Ok, no czyli wszystko mamy tutaj ustalone. No to myślę, że jeszcze wybierzemy sobie zawodników tutaj do składu.
Lewandowski. Dobra, reszta jest git, w porządku.
Jest Lewandowski, nic więcej nie trzeba.
Tak jest.
Ok, ja myślę, że no zaraz kółeczkiem ja sobie wezmę jakiegoś zawodnika, który ma 5 gwiazdek sztuczek.
I co, kółeczkiem?
O, jest Vinicius.
Aha.
On tutaj potrafi trochę poczarować. Czy kogoś jeszcze tutaj możemy wybrać?
Myślę, że zostaniemy przy tym.
Dobra, pięknie.
Vinicius, Isco i Varane na obronie, żeby trochę też dbał o defensywę. Można też swoją formację tutaj ustawiać tak naprawdę.
Mhm.
1-1-1, 1-2-0, 0-2-1, ale <laughs> w każdej formacji myślę, że tak.
Ja w każdej formacji dam radę.
Ja wezmę sobie 1-2-0.
Dobra, to teraz muszę sprawdzić, bo już mnie zdenerwowałeś.
<laughs> No, kółkiem wracasz.
Czym wracam? Trójkątem? Nie. Kółkiem też?
Aha. I teraz formację na R1 bierzesz, tutaj tym górnym.
Aha, bo ja mam taką, nie, racja, racja, racja. Tak.
I sobie wybierasz formację.
Nie, to ja też trójkącik jednak. Wejdę w trójkąt dzisiaj.
Tak jest, <laughs> no dobra. Myślę, że tym trójkątem spokojnie możesz na Adama tutaj zagrać.
Mhm.
To będzie najrozsądniejszy wybór. No i myślę, że przechodzimy tutaj do meczu.
No to grajmy, grajmy to.
Już piękne nasze ulice parkingowe. Cała otoczka tutaj zgrana.
Mhm. To mi na Wolę wygląda.
Ha.
Wola, okolice Ronda Daszyńskiego.
<laughs> No, całkiem możliwe.
Zaczynamy?
Tak jest, tylko jeszcze jedną rzecz zrobię.
Tak? Co?
Tego trenera wyłączymy.
Jezu, dlaczego?
Możesz grać z trenerem.
Dziękuję.
<laughs> Dobra, okej, to ja ukrywam trenera.
<laughs> Będę bardzo wdzięczny. <laughs> Ja bym jednak wolał z trenerem.
<laughs> Dobra, okej.
Dobra, gramy?
Tak jest, no i teraz
Dobra.
standardowo X-em podajesz, kółkiem strzelasz, tylko musisz mieć na uwadze to, że jak strzelasz, to te strzały są manualne.
Aha. Aha. Że?
Trochę inaczej się gra niż w zwykłą FIFA.
Właśnie zauważyłem.
O!
Co to było?
<laughs> To był przypadek, jakoś przypadek.
No ale ty musisz... Ale ty w ogóle nie dbasz o mnie tutaj jako o swego ucznia.
Kamień, papier, nożyce. <laughs> Dobra.
No, ja właśnie zauważyłem, że ja muszę tutaj sam sobie celować.
Tak jest. I najlepiej nie trzymaj sprintu. Nie trzymaj sprintu, na spokojnie grać.
Nie trzymać sprintu?
Tak jest, lepiej sobie technicznie tutaj rozgrywać piłkę. Sprint tutaj ci nie będzie kompletnie potrzebny.
Aha.
Tak jest. No...
Długie ataki nie mają raczej sensu, nie?
Raczej nie, raczej nie.
Długie strzały.
Dobra, myślę, że możemy coś tutaj przytrikować. Jak będziesz miał piłkę Robertem Lewandowskim, to zaraz coś tutaj pokombinujemy.
No.
O, dobra. Słuchaj, jak masz piłkę z Robertem Lewandowskim, to teraz staraj się tą prawą gałką analogową.
Tak. Mam, no. Prawą analogową, tak.
Tak jest, trochę tam te kółeczka robić, przytrzymać może jeszcze L1, jak dałoby radę, ale Lewandowskim, bo Pavard to nie jest zawodnik techniczny.
Aha. A, czekaj, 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 czekaj. Który to mój... Tutaj, tu dziewiątka jest.
Na dole, na dole, na dole, takie, tutaj, oj.
O, jest. Sorry.
Dobra, jeszcze raz.
Już sobie mu podam tylko. Jestem, dobra.
Okej, no i teraz. Teraz spróbuj sobie tym prawym analogiem trochę tak w kółeczka robić nim.
No.
Okej, o widzisz, już tutaj już coś się dzieje. O, proszę, nie no.
Wow! Ho, ho, ho! Ja nie wiedziałem, że on umie takie...
Wow, tak jest. To jest, nie no, to jest Robert Lewandowski, to jest tutaj nie ma żartów.
Wow, ale magia! Aha. No dobrze, ale czy ja prawym analogiem mogę robić sobie tę historię biegnąc?
Mhm. Tak, możesz jednocześnie iść i tym prawym analogiem sobie kombinować.
Czyli idę sobie...
Tak jest, okej, no.
Aha, widzisz, widzisz, jak ja to czaruję, widzisz?
Ja myślę, że to chyba ty powinieneś być moim trenerem.
Dobra, tylko teraz jak od tego przejść do strzelenia bramki?
<laughs> No i teraz tutaj już na spokojnie musisz sobie rozgrywać. Możesz też o bandę tak naprawdę tą piłką grać sobie.
Aha.
I potem cyk do brameczki.
Cyk do Roberta najpierw.
Tak jest.
Robercie, świetnie.
Dobra, uwaga.
Aha, super.
No, z tym Lewandowskim. O! Nic! Gol! Nie ma! Do bramki!
Aaaa! Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
<laughs> Dobra, wybijamy to.
Dobra, świetnie.
Jeszcze raz próbujemy.
Dobra, i
Jak tutaj sobie dośrodkowałem, jak widzisz.
cyk.
Ale ciężko jest.
Trochę delikatniej spróbuj strzelać, nie na siłę.
Aha.
I trochę bliżej mimo wszystko trzeba podejść.
Okej.
Dlatego też ten obrońca z tyłu jest ważny.
Mhm.
Zobacz, u ciebie też jest ten obrońca, nawet z tyłu zostaje. Więc nad tą defensywą też będziemy tutaj panować.
Aha. Dobra.
Uwaga. No i jest!
Jest! Bang! This is how I do it!
Adam, bój się! <laughs> Oj, oj, oj.
Ulala, bój się właśnie tam, no!
Tu jakaś kontuzja chyba będzie. No dobra, czyli już pierwsza bramka jest, już tutaj można czarować.
Dobra, jest. A ty, a puść mnie tam.
No ale ogólnie Volta, no to też właśnie można sobie tutaj dużo tych trików robić.
Aha. Kurczę, najgorzej jest, jak próbuję cię przyblokować i klikam guzik blokowania i wcisnę raz za dużo. To już piłka jest przejęta i on od razu ją wypuszcza.
No powiem Ci, że przy tych przyjęciach warto się skupić, jak trzymać te L2 i kółeczkiem odbiór.
Aha. Aha.
O, właśnie w ten sposób. <laughs> Halo, nie, nie w bramkę.
O Jezu! A to człowiek od razu taki religijny się robi, nie? O Jezu, o Boże, Matko Boska.
Coś w tym jest.
Ale to piękne i to też na niedzielę zostanie, prawda? Jak już pójdziesz na sumę sobie.
No chyba tak jest, jak najbardziej. <laughs> Dobra, mamy remis po pierwszej połowie, ale przeważasz w strzałach. <laughs> Tak jest.
Naprawdę? <laughs> Ale to grasz po prostu na 7%, dlatego tak się dzieje.
Nie no, tutaj skupiamy się przede wszystkim na przygotowaniach.
Tak, dokładnie. Nie, ale powiem ci, że myślałem, że jest gorzej.
A tutaj można sobie właśnie tak fajnie triczkować.
O ty, o ty, o ty.
Ajajaj.
O, i tyle ci z tego triku właśnie.
O! Jezu!
Nie ma, nie ma.
Jest! Vinicius.
Co to było? Co to w ogóle za akcja była?
Fenomenalna.
To było legalne? To było dozwolone?
Tak.
Można grać po dopalaczach?
<laughs> Jak najbardziej. W Volcie można wszystko.
Dobra.
Dobra, ale ja liczę, że też z Adamem takie triki będziesz robił.
Mhm.
Ja potem sprawdzę wszystko.
Znaczy ja mam nadzieję, że ty będziesz moim cichym wsparciem mimo wszystko.
No gdzieś tam w ukryciu będę na pewno.
Aha. W ogóle mi się nie podoba to, co teraz robisz tym gościem.
Jeszcze jest ogólnie coś takiego.
No.
Czekaj, ale nie wiem, czy teraz mi się wyjdzie.
Co ty robisz, że ja ci nie mogę tego przejąć?
Właśnie gram na spokojnie bez sprintu. To jest taki klucz.
A ja się tak przyzwyczaiłem do tego sprintu.
O!
Wow, ale to ładne było.
To jest właśnie Vinicius i 5 gwiazdek sztuczek, dzięki którym możemy robić te różnice.
Aha. Czyli to dlatego miałem nie brać Legii, tak? To jest to.
<laughs> Otóż to. O, proszę! Jak to? O Jezu!
<laughs> Jak niewiele brakowało.
Lewa. No teraz Lewandowski się nie popisał. O!
Ach, prosto w nogi.
Tak.
Ile trwa tutaj połowa? To jest krótsza gra?
Po 3 minuty połowa ogólnie.
Okej.
Czyli to jest dosyć
Mhm.
krótki pojedynek. W Volcie myślę, że za długo nie ma sensu też to grać, bo to taka typowy kanapowy tryb.
Tak, bo to jest bardzo, bardzo intensywna gra.
Tutaj cały czas coś się dzieje.
Tak. No ale nie.
Dobra, musimy wrócić do twoich trików trochę.
Mhm. Tak, jestem za tym.
Dawaj na Lewandowskiego. I będziemy tutaj kombinować z przodu, na napadzie.
A gdzie jest Lewandowski tutaj przede mną? Tak.
I teraz prawą gałką próbujemy.
Dobra, no.
O! O, proszę! A ich za bardzo koleżeńsko chciał, za bardzo koleżeńsko.
Wiesz co? Tak.
Dobra. Jeszcze jedna próba. Robercik.
No i właśnie to jest to, że jeden za dużo, no.
Mhm.
Teraz powiedz, ty na swoim kanale co pokazujesz?
Generalnie kiedyś bardziej umiejętności. <laughs> Teraz jest nieco gorzej z tym.
Aha, aha. Aha.
Ale jakiś tam poziom cały czas trzymam i no też jakieś tam zagrania zawsze niektórzy mogą podpatrzeć u mnie.
Aha, aha, aha.
Natomiast no kiedyś bywało lepiej na pewno.
Ale to jak to bywało lepiej?
No kiedyś to i byłem mistrzem Polski nawet.
Aha.
A teraz natomiast już tak odpuściłem granie profesjonalne na rzecz takiego bardziej rozrywkowego trybu w FIFA. O proszę, no tutaj dobrze kombinujesz też zagadywać rywala, to też jest dobry pomysł.
Mhm. No, próbuję, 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 tak.
Jak coś nie będzie szło z Adamem, słuchaj, to pamiętaj, że zabierz mu pada po prostu.
Aha. Tak, taki mam kurde, taki dokładnie mam plan.
Tutaj w ogóle nie ma, wiesz, nie ma co kombinować. Zabieramy mu pada, tutaj zakrywamy mu oczy i będzie dobrze.
Oczywiście, że tak. Jak nie idzie... Znaczy w ogóle porwijmy go.
<laughs> Myślę, że na ten mecz może tutaj już nie dojechać.
Ajajajajaj.
No i teraz ostatnia akcja, Lewandowski, a i sędzia skończył.
A, koniec.
Tak jest, jest koniec. Okej, była jakaś bramka, troszkę trików tutaj mamy.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Myślę, że jesteś gotowy na pojedynek z Adamem.
Wielka piątka.
Tak jest, będzie dobrze.
Ready for Rumble!
Okej, moi drodzy, jak widzicie, Filip został przygotowany, ale czy dobrze?
Och, kochany, jestem gotowy jak Bull Terrier, jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
Będę!
Będę! Ready for Rumble!
Bój się, Adam, jedziemy po was.
Bój się właśnie, no ty tam.
Piękna historia może się za momencik wydarzyć, bo tutaj panowie otworzą mi paczkę z ikoną na moim głównym koncie. Panowie, po prostu tutaj kliknijcie.
Ja takiej w życiu nie widziałem nawet.
Ile ta paczka jest warta, tak mniej więcej?
Myślę, że z 1000 zł na Polskę jakbyśmy mogli sobie.
Spatola, wow! Dobra, uwaga.
Już nie mogę się.
Dobra, na 3-4 panowie.
Co tu może wyskoczyć?
Pele nawet.
Nie, żartujesz.
To nie są żarty.
Ronaldinho. Przesada.
Uwaga!
3.
Uwaga, uwaga, chodź, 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 Krzychu, daj, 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 daj.
Jak będzie jakaś Nikt nie otworzył.
Już nie klikaj!
Jak będzie jakaś wieść, to będzie straszne.
Leci, leci!
Uwaga. O.
Kresło!
Ja kliknąłem ostatnim.
No dobra, nie jest najgorzej, ale chyba
O to ja, to ja.
No ale dobra.
lepiej.
Dobra, cięcie, cięcie, kończymy to, kończymy.
No niestety panowie nic ciekawego mi nie trafili w paczce z ikoną, natomiast śledźcie uważnie profile Adama, Filipa i Krzysia Golonki. No i zobaczcie, kto zostanie lepszym trenerem Junajted czy PLKD. Tam się wszystkiego dowiecie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i na razie.